Walk the
I hej, cześć, siemano wam ludzie, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Watch Dogs.
Shit, I'm gonna have to blow the whole place up.
E, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na tym złomowisku.
I need to arm some more traps.
Czemu on się schował? O, tu ktoś idzie.
Then we're gonna have to lick.
Włączmy pułapki może.
Oh, well.
O, ja pierdzielę, co jest? Co jest kurwa grane?
So we're clear, I'm holding you responsible.
Coś mnie zabiło, tylko nie wiem co.
That's fair. We need to get moving.
Możliwe, że pułapka mnie zabiła. W sumie to bardzo możliwe.
Shit, I'm gonna have to blow the whole place up.
Dobra, jednego mamy.
I need to arm some more traps. Then we're gonna have to lick his leg.
Czemu tamten nie zginął? Dziwne. Tam jest. Giń, suko.
Follow me!
Hopla.
Bomb's in place, but it ain't ready. The detonator needs a few seconds to reach its charge. I need to make sure they can't deactivate them.
Co on kmini?
You got earphones?
O cholera.
Exactly. You need some appropriate music for the occasion, my man.
O cholera.
All right. That
Ło, tam jest typ pancerny. Jo pierdziele. Nie, nie kamerę, nie chcę kamery.
Look at the trap.
Matko kochana.
Keep them off of hey. That was clean, yes.
Dobrze, dobrze, tam nakurwiać w niego.
You got something better to do? Get them off of me!
Jasny chuj. Zaraz będzie po mnie.
Better to do? Get them off of me!
Tak jest, tak jest, suka nie żyje. Kolejny.
See that? They took out my truck. It's like they're trying to make a point. I'm taking some heat here, man.
Jeden. I drugi. O ty chuju, uciekłeś. O, żeż ty. Ze wszystkich stron napierdalają, no nie wierzę. Ło, szlak.
Ja pierdzielę. Dobra, to ich mamy. Tam coś się dzieje. Jep, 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 jep. Dobra, jeszcze jednego dziś mamy, tylko gdzie on jest? Gdzie ten frajer? Ożeż ty, suko. Dobra, mamy. Dobra, wszyscy, wszyscy.
We're clear. One place rigged. One more to go. Detonators only need a few seconds. If we want fireworks, we gotta hold one second. Can't let them move in yet. Hold them off.
Co, jeszcze będziemy go bronić, czy co? W ogóle on się jakoś zwiesił. Patrzcie, co on robi, lol. Rusz dupsko! <clears throat> No w ogóle nuta? Spoko. On się chyba coś, coś... Co on tu robi w ogóle? Może ja mam coś zrobić? Lol, widzieliście to on, kurde, się zbugował. Bez kitu, on się zbugował. Nie mam pytań.
Just about there.
Dobra, tam gdzieś jest jeszcze dwóch. Dobra.
Go, go, go! Go!
Osłona.
Sniper! What in hell? These guys aren't messing around, Aiden!
Też gdzieś mam snajperkę, ale mi się nie chce jej, kurczę, ruszać nawet.
I'm allergic to dying!
Aha!
I'm allergic to dying, Aiden! This way!
Dobrze, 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 dobrze. Jeszcze paru zostało. Ilu? Jeden tylko został. I zajebiście. Siema, suko. Dobra. <clears throat> Jakoś poszło.
Ja pierdolę. Co to ma być w ogóle? Tam idź, w tamtą stronę, ty kretynie głupi. Bez kitu te postacie coś się bugują, what the fuck? Nie wiem, zaraz go wysadzę, nie? Ciekawe, czy przeżyje. LOL, przeżył. Aha. Nie mam pytań.
Hey, I told you it was all gonna go to shit, man.
Że tak powiem, Ubisoft suck. Zsiecie kurwa po całości.
Here, you wanna do the honors? Wait a second. Whoa, whoa, whoa. Hang on. For my portfolio. Go ahead.
Wow. Przynajmniej wybuchy jako tako wyglądają. Ale to, żeby postać jakaś tam główna w fabule była, kurczę, tak zbugowana, to jest masakra. To jest, to jest już przesada. <clears throat> Podążaj, no podążam, podążam za nim. Hangar, o proszę. Dobra, my mamy uciec tak o po prostu gdzieś poza ten?
Hey, sorry about the attack.
Don't be.
Chyba tak.
I try not to get attached to things anymore, because I'm used to losing them.
O, żeż ty.
Yeah, I need to learn that. I don't let go very well.
Oh, I'm at Mount Saint Helens right now, believe me. But that don't mean I'm not grateful. Despite that setback, I'm a free man now. I owe you. Now it's back to Chi-Town. So, you got a place for me to stay, man?
Uh, we're squatting in your old C T O S station.
Not the bunker. <laughs> Well, that'll do it. I can't wait to pick apart these files of yours and see what's caused all this hullabaloo.
<laughs>
That data can't leak, T-Bone. I'm trading it for my sister.
You got nothing to worry about. You did me a solid. Now it's my turn.
Dobra, gdzie my mamy teraz uciec? Bunker! Jest bunker. Pewnie do bunkera. Czy oni już sami sobie podjadą tam. Podpłyną.
Feel that? The weight of trillions of bytes of information at your fingertips.
Well, you are gonna have to lay low here for a while.
Uh-huh. What's this all about?
I don't know. She's somehow connected to an old job. Someone doesn't want me to find out why.
I'm happy you're well. You want to tell me what happened?
Corporate espionage, crooked cops, big explosions, honey. And you are?
This is Clara. Clara, this is T-Bone, otherwise known as the legendary Raymond Kenney.
Really?
We can't all be pretty in this game, honey.
Hmm.
No, I, I, I mean, I... Wow. I'm a fan.
Oh. Enchanté.
All right.
What happened?
Well, Damien was there.
What? How did you know?
I don't know, he's working on a deal of his own. Something with Blume.
You never told me that.
Hang on.
No, hang on nothing. You better tell me what you're messed up in, all of it, or I ain't decrypting jack shit. Now, Damien and Blume.
You don't need to worry about that.
I'll decide what I need to worry about, Aiden.
You listen to me. I want a name in that server. Now, our deal is I bring you the information, you decrypt it.
Well, then you got a big problem.
Hey, we need your expertise. The server is using your encryption. We need Raymond Kenney.
Are you sure you're gonna be able to get this data without getting caught?
No.
Yeah. Fine. Some honesty. Well, you better get going then, man. Claire here can fill you in on a few things.
Thanks.
Dobra, mamy misję wypełnioną. <clears throat> Z aktu trzeciego kolejna misja poszła.
Well, we found a little band of misfits. Clara's
Otrzymano punkt zdolności. Co by sobie tutaj wziąć? Wytwarzanie przedmiotów, walka. Może coś w walkę w końcu. Chociaż... Zobaczmy może to. Może coś tam się fajniejszego uda odblokować później.
on the monitors. T-Bone's helping me breach Iraq's fortress, and Jordi? Well, Jordi does.
What Georgia does. It's time to see what Iraq's been protecting.
Znalazłeś rzadką monetę. Oczywiście most jest nieshakowany, no bo jak żeby inaczej.
Oh, my condolences.
I'm going inside Rossi Fremont. I need your help.
You don't pay me enough. I'm not entering that
Czekajcie, ja sobie tylko ustawię. O.
death trap.
You don't have to. I need you behind a scope.
Again? Ah, it's more reasonable. Hey, you won't guess where I am.
You're absolutely right.
I'm watering your plant.
Maurice, put him on.
<laughs> What? What? Who is this?
If you don't talk, you don't leave.
Oh, no. Come on, please. I got no name. You don't understand. I'm trapped. I can't stop.
Lol, co tam się dzieje?
That little girl. She's just looking at me.
Shut up. I said, shut up.
All right, Weepy, back to your corner. Jesus, Pierce, what did you say to him?
You'll meet me there. Rossi Fremont.
Of course. I'll be in place.
Mhm, czyli jedziemy chyba do tego typa. Ale zaraz się o tym jeszcze przekonamy. Czy aby na pewno? Ogólnie powiem wam, że bardzo dawno nie grałem w Watch Dogs. Znowu. Tak, wiem, miałem sobie siąść i miałem sobie wszystko ponagrywać, ale oczywiście co? Oczywiście nie było czasu. I kurde mać non-stop z tym czasem jest problem, żeby właśnie siąść i nagrać, kurczę, więcej troszkę. Dobra, ale zobaczmy, co tu mamy w tej misji, co się będzie działo. Akt trzeci.
No bedbug this time. I'm going in alone. Seen the layout, I know the room. Iraq's in there somewhere, and it won't take him long to realize I'm coming.
O cholera.
He knows what I'm after now. This time I'll
Znowu w to samo miejsce idziemy, serio? Serio? <clears throat> Masakra. Oczywiście co, tłumik, no bo jak żeby inaczej, tamtędy nie wiem, czy przejdę nawet, ale zobaczmy.
I'm a Rossi Fremont.
Yeah, I see you. Are you gonna tell me why we're fucking with these guys?
Jest tu przejście, o proszę.
Do you care?
Uh, not really.
There's a computer inside that...
No, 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 it's okay. I really don't care. I was just trying to make some small talk.
Mm, dobra. Aż przerwało rozmowę.
Wiecie co, ja bym najchętniej to wszystkich wyeliminował na razie tutaj na tym podwórku. I dopiero wtedy można coś sobie pomyśleć, kurczę, co zrobić dalej. Tam coś mamy. <clears throat> Tutaj jeden typ chodzi. Hopla. Tak jakbym tak ładnie trafił. No i pięknie. No i pięknie. <clears throat> Znowu mnie gardło troluje. Ja pierdolę. Tu jest ich więcej. Tam jest pancerny skurwiel chyba. Tak mi się dziwnie wydaje. <clears throat> No jasne, że tak, lol. <clears throat> Ja pierdolę z tym gardłem, no. Już normalnie nie mam sił do tego. Muszę tych snajperów ogarnąć. Dobra. Mamy jeszcze jednego snajpera chyba. Czy nie?
Oh shit, is he? Oh shit! I got this guy.
O cholera! O cholera, co ja zrobiłem w ogóle? Myślałem, że wiecie, do typa można podejść, go tam po cichaczu ten rozwalić. E, ale okazało się co, że oczywiście nie. Jak będę musiał wszystko od początku, to mi chyba szlag trafi. Zobaczymy, co nam tutaj gra teraz zaoferuje. Co nam zaoferowała? Gówno nam zaoferowała.
Yeah, I see you. Are you gonna tell me why we're fucking with these guys?
Cholera jasna, od początku wszystko.
Do you care?
Uh, not really.
There's a computer inside that...
No, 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 it's okay. I really don't care. I was just trying to make some small talk.
Noż, kurde mać. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzeba ich porozwalać.
A tam jeszcze gdzieś się snajper jeszcze ten jeden nawinął i kurczę, dlatego tak wyszło jak wyszło. Dobra. No czekajcie, tu jest snajper. Aha, tu jest i tu jest snajper, no dobra. No dobra, dobra, wszystko ogarniam. Czyli jednak snajperów jest coś więcej. Tam jest ten koleś pancerny. Czyli gdzieś jeszcze jeden powinien być, ale to na razie nieważne. Zobaczmy, tu jest. Weź tu jeszcze w takiego francola traf. Ten jest delikatnie zaalarmowany. Czemu on nie ginie? What the fuck? Ja pierdyle. Dobra, mamy to, mamy to. Snajpera i jedziemy. Jeszcze jeden. Hopla.
What the fuck? I was expecting a bunch of twitchy kids with cheap guns. These guys feel almost military.
Meet the Viceroys. Iraq's got a different approach to controlling the streets.
Ja też się spodziewałem czegoś więcej.
Well, that's slightly terrifying.
Nie wiem, o co tu chodzi.
Youth today, huh? Damn, they just keep coming. You sure you want to go in there?
I don't want to go in there, but I have no choice.
And that's your problem. You don't realize there's always a better deal out there. You get stuck in these little adventures that never end well for you.
You done?
For now.
Chwilowo, lol.
Clara, can you get this door open?
We're working on it. T-Bone's got an idea.
Yeah. They're running my encryption on the security doors. It's kind of hard to finagle remotely, but your Wonder Girl here? She just had a damn good idea. If you can cut power to that door, it's gonna default to the base code for about half a second.
And you know the base code.
Yep. I wrote the damn algorithm. Let's give it a whirl.
But just a little...
Mhm. Mamy coś wybrać, tak? Mamy wybrać to i nacisnąć G. Oh, shit.
It's open.
Nice.
You can thank us in person. Be
To było zajebiste. Ech, dobra. Zobaczmy jeszcze sobie... Zobaczmy jeszcze sobie na postępa. E, akt... Aha, bo mamy akt trzeci i ostatnią misję już. O, proszę. No dobra. Tu jeszcze będzie osiem. To jest w kurwę, że tak powiem, tych misji. Tak najwięcej było w akcie drugim. Ale dobrze, tutaj mamy ostatnią misję. Kurde, nie wiedziałem. Już sobie zapomniałem to wszystko, nie? Ile, co, jak tam było poprzechodzone. Dobra, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Wejdziemy sobie do tego pomieszczenia w następnym i zobaczymy, co się dalej będzie działo. Na pewno będzie ostry rozpierdol. Tak jak mówię, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć!